Witam wszystkich na kanale Droga Intuicji. Dzisiaj sobie zobaczymy, co w relacjach, co ta osoba o Tobie myśli, jakie ma wobec Ciebie zamiary, czego nie wiesz, co ukrywa. Najpierw zaczniemy sobie od losowania znaków zodiaku. To może być Twój znak zodiaku bądź Twojego kosmogramu lub tej osoby. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to zostań z nami na dłużej, a jeśli kolejny, to witam Cię ponownie. Zobaczmy sobie, o kogo może chodzić. Mamy Skorpiona i Lwa, ok. Zobaczmy. Ok, mamy 2 zera, czyli to może być też początkowe stadium relacji, bądź coś się mogło zacząć w roku 2000, może być jakaś stara, długa relacja. Ktoś może być rocznik 63, bądź mieć 36 lat, ktoś może mieć 38 lat. Rocznik 76, ktoś może mieć 51 lat, 52 i dziewiątka. Ktoś może być urodzony 9, urodzony 16, 12, 13, 17, 18, 13 już mówiłam, 15. Ktoś może być ze stycznia, z lutego, z marca, z maja, czerwca, lipca, sierpnia i września. Ok. Rocznik 67, 68. Ktoś może mieć 36 lat, 39 lat, 31, 61, 62. Ktoś może być urodzony 21, 27, 8, 26, 23. Ok, i zobaczmy sobie jeszcze. Czekajcie, dajmy to tu. Ok. Literka L, G, Robert, Grażyna, Ludmiła, Natalia, Jacek, Jarek, Jakub, Justyna, C, Czarek, Cecylia. Trzy razy mamy literkę U. Może to być dla kogoś ważne.
Literkę V, Wiktoria. Literkę W, Wiola, Weronika, Władek. Literkę I, Iza, Iwona, Ilona, Irek. I literkę znowu N. Ktoś może mieć kota. Ktoś może mieć wytatuowanego smoka, słuchajcie. Lub mysz. Kot i mysz możecie biegać za sobą. Taką zabawę w kotka i myszkę. Od dłuższego czasu, słuchajcie. Ktoś może lubić sport, uprawiać jakiś, bądź jeździć na rowerze. Ale też trzeba tutaj odzyskać kontrolę nad tą drogą, która jest między Wami. I believe, ok. Zamieniajcie sobie energię, ale widzę tutaj, że ktoś z Was jest tutaj bardzo taki niezależny, chodzi dosłownie własnymi ścieżkami. Ktoś może tutaj obserwować z dystansu, albo Wy, albo ta druga osoba. Jest tutaj między Wami dużo ciekawości, ale też, słuchajcie, <clears throat> pasja, intensywna chemia, między Wami są silne emocje, tylko że ktoś z Was ma jakieś drobne lęki, czuje się trochę niepewnie w tej relacji. Może też chować swoje emocje lub może czuć się słabszy. Ktoś też może reagować tutaj między Wami, słuchajcie, ucieczką. Jest tutaj coś potężnego między Wami, ale wymaga to takiego okiełznania, opanowania tych wszystkich emocji, bo coś się tutaj ewidentnie kumuluje między Wami. Ktoś może tutaj walczyć między tak naprawdę uczuciem a swoim ego, bo mamy tu do czynienia z naprawdę mocnym charakterem z jednej strony. Widać, że ta relacja rozwija się etapami. Natomiast nie ma tu jakiegoś gwałtownego skoku. Jest tutaj właśnie takie balansowanie. Raz bliżej, raz dalej. Właśnie takie gonienie w kotka i myszkę trochę. Ale jest bardzo dużo wiary i nadziei, że pójdzie to w dobrą stronę. Takie przekonanie ktoś tutaj ma, że to nie jest byle jaka relacja. I ufacie tutaj procesowi, że to się rozwinie w dobrą stronę. Ten człowiek możecie widzieć jako naprawdę silną jednostkę. Osobę, która ma własne zdanie i ma bardzo taki duży podziw, ale jednocześnie jest trochę onieśmielona Twoją osobą. I widzi tutaj potencjał partnerstwa, jest tutaj jakieś emocjonalne połączenie, to co nam wyszło wcześniej, ale jest też wahanie. Bo jest potrzeba bliskości, tylko jest tutaj właśnie jakiś strach, jakaś niepewność i kluczem tutaj tej relacji między Wami będzie właśnie komunikacja, chęć rozmów. Chociaż nie zawsze będziecie wiedzieć, jak to zrobić, w jaki sposób, ale rozmawiać tutaj trzeba. Coś może być też przekazywane tutaj pół żartem, więc zwróćcie na to uwagę. Jest tutaj jakiś wewnętrzny chaos. Raz ta osoba chce, raz się wycofuje, tak zimno, ciepło.
Ta osoba przy Was czuje się stabilnie i czuje, że możecie tej osobie dać bliskość i dlatego, że ta osoba wie, że jest tutaj potencjał na coś poważnego, ale też właśnie obawa przed odpowiedzialnością, że jak wejdzie w tą relację, to to już nie będzie na żarty, to już będzie na serio. Ta osoba może wiele rzeczy trzymać w sobie, dużo analizować, zamiast konkretnie tutaj działać. Może też obserwować. Dla niektórych z Was to będzie karmiczne połączenie. Jest tutaj silne przyciąganie, napięcie, może też tu być walka na przykład o kontrolę, o zdanie. Ktoś, kto prowadzi, a drugi musi się dostosować. Taka intensywność, która może być dla Was właśnie w tej relacji też trudna. Na jednego z Was wpływa też tutaj przeszłość. Są jakieś tutaj stare rany, niedomknięte jakieś historie, potrzeba też zakończenia pewnego etapu z przeszłości. I ta relacja dla niektórych z Was ma charakter właśnie transformacyjny. Albo się coś zmieni tutaj w tej Waszej relacji, albo się to zamknie. No dobra, zobaczmy dalej. Co nam powie tarot? Okej, zobaczmy. Mamy Eremitę, siódemka buław. No wszystko nam się potwierdza, dokładnie to, co powiedziała numerologia, ale zaraz Wam wszystko powiem. Tylko sobie rozłożę, żeby nie zgubić wątku. No dokładnie. Okay, sąd ostateczny, królowa kielichów, królowa monet, diabeł, dokładnie. I jeszcze nam uciekło ósemka buław. Ok. Ta osoba jest wycofana emocjonalnie i ma takie momenty, że potrzebuje być w samotności, dlatego że bardzo dużo uczuć tłumi w sobie. Bardzo jest dużo myślenia zamiast czucia. I dla tej osoby dystans działa jako mechanizm obronny, dlatego że jest w tej osobie ból, który został nieuleczony, jakieś zranienie, jakieś rozczarowanie, może właśnie z przeszłości, poczucie, że coś poszło nie tak, tylko że to jest taki żal trzymany właśnie mocno w środku. Natomiast ta osoba ma bardzo głębokie uczucia wobec ciebie.
Jest bardzo dużo tutaj empatii, bardzo emocjonalnie przywiązana. I serce tej osoby jest naprawdę cały czas zaangażowane w tą waszą relację. Oprócz tego mamy tutaj silną chemię, przyciąganie fizyczne i emocjonalne, ale też jesteście trochę uzależnieni energetycznie od siebie. I mimo tego, że czasami jest Wam ciężko albo macie takie momenty, że na przykład nie rozmawiacie ze sobą, to jest tutaj trudność w odcięciu się, tak jakby nie idzie to ani do przodu, ani też nie idzie się po prostu rozejść, tak? Jest bardzo dużo takich obsesyjnych myśli o tej relacji. I znowu nam się potwierdza, że ta osoba widzi Cię jako osobę bardzo silną, kogoś, kto się nie poddaje, osobę, która ma i potrafi postawić granice, ale też pewnego rodzaju, że jesteś dla tej osoby wyzwaniem. I że ta relacja będzie wymagała jednak wysiłku ze strony tamtej osoby. Dlatego, że tamta osoba postrzega Cię jako kogoś bardzo stabilnego, wartościowego, godnego zaufania i kogoś na serio, a nie na chwilę. Taka relacja, która naprawdę może być przyszłościowo bardzo trwała. I dla tej osoby ta relacja jest przełomowa. To nie jest przypadkowa relacja, to co jest między wami. Jesteście prawdopodobnie dla siebie relacją karmiczną. Coś, co wymusza do decyzji, do wyjścia z jakiejś strefy komfortu. To jest moment rozliczenia się z przeszłością. I ta osoba doskonale wie, że nie jesteś epizodem dla tej osoby. Natomiast ta osoba jest bardzo zmęczona. Czuje też z drugiej strony dużą presję, dużo emocji naraz. I nie wiem, czy jest do końca gotowa na taką dużą odpowiedzialność. Boi się, że tego nie udźwignie. Ta osoba potrzebuje odejść od jakichś starych schematów, jakiegoś starego podejścia, od starego bólu, bo tej osobie też jest trudno. Ta osoba może się też odezwać impulsywnie. Będzie tutaj jakiś nagły kontakt, telefon, dużo rozmów, też będzie flirtów, zaczepek. Tylko że to też będzie bez jakiegokolwiek planu, natomiast będzie chęć rozmowy, chęć dogadania się, sprawdzania też trochę gruntu, testowania tego, co jest między wami. I będzie tutaj szybki rozwój wydarzeń, przyspieszenie komunikacji. Może tutaj dojść do dynamicznego zwrotu między wami i zakończenia jakiejś stagnacji. No słuchajcie, wylewa nam się ze świeczki, więc ewidentnie komuś się chyba uleje, dosłownie. Zgasimy, żeby nie rozlewało się dalej. W każdym razie jakieś emocje wymagają wyrzucenia z siebie, nie trzymania tego w sobie. Może potrzeba tutaj właśnie rozmowy, porozmawiania o tych ciężkich emocjach, o tym, co się dzieje. Okej, zobaczmy dalej, co tutaj się, słuchajcie, wydarzy.
Zobaczmy. No, karmiczna relacja, jak się patrzy, po raz kolejny mamy tutaj, słuchajcie, potwierdzenie. Słuchajcie, no będzie się tutaj działo między Wami, dlatego że uczucia tej osoby w ogóle tutaj nie słabną. Ta osoba jest zachwycona, jest tutaj bardzo silne zauroczenie, emocjonalne przywiązanie po raz kolejny się nam potwierdza. Ale też ta osoba uważa, że Ty masz w sobie coś wyjątkowego i serce tej osoby jest bardziej zaangażowane niż decyzje, które na ten moment podejmuje. I znowu mamy potwierdzenie, że ta relacja nie jest przypadkowa. Tutaj jest jakiś powtarzający się schemat, który wymaga przełamania, jakaś lekcja granic, albo odwagi, albo mówienia prawdy. Lub temat ucieczki kontra bliskość. Ktoś tutaj musi dorosnąć emocjonalnie. I ta relacja będzie zmieniała obie strony, niezależnie od tego, jaki tutaj będzie finał między Wami. I pojawią się jakieś propozycje. Będą tutaj rozmowy na temat tego, co dalej. Jakiś kontakt, spotkania, co dalej z tą relacją. Niekoniecznie właśnie od razu, nie wiem, formalnie, tak? Ale konkrety tutaj padną. I ten temat zobowiązania, co dalej, zostanie tutaj poruszony. I decyzja będzie wymagana. Będzie tutaj stała obserwacja, będziecie mieli bardzo dużo kontaktu online. Ta osoba może Was obserwować, nawet jeżeli, nie wiem, nie odzywa się do Was przez kilka dni, to jednak w internecie sprawdza, co robicie, jakie relacje dodajecie, co działacie, tak? Też tutaj mogą być reakcje na Twoją aktywność. I komunikacja będzie szybka, impulsywna. Znowu mamy potwierdzenie. Ktoś jest dosłownie połączony z Tobą emocjonalnie non-stop. Tutaj nie ma, że zapomniał czy zapomniała. Ale jest też bardzo dużo strachu przed oceną. Takie obawy, jak to wygląda, a jak to będzie, lęk przed jakąś kompromitacją. Ta osoba też może mieć taki wstyd związany z tym, że coś więcej poczuła na przykład, tak? Lub jakaś presja wizerunku. Jest tutaj jakaś blokada przed pełną szczerością w 100%. Tak jakby ego jeszcze grało silniejszą rolę niż to, co ta osoba czuje. Tylko że będzie tutaj coś niespodziewanego. Coś się tutaj wydarzy. Coś na zasadzie, że ta osoba Wam dosłownie zapuka do drzwi, przyjedzie Was odwiedzić. Będzie tutaj jakieś przełamanie ciszy albo wydarzenie jakieś, które dosłownie przyspieszy bieg tej relacji między Wami. Coś totalnie bez planu. Albo ta osoba po prostu wsiądzie w auto i przyjedzie do Ciebie, albo coś tutaj się odwali, bo ewidentnie mamy w kartach, że tutaj nie będzie stagnacji. I mimo tego, że ta relacja nie jest łatwa, to też mogą być jakieś zewnętrzne ograniczenia.
Ktoś też w niektórych przypadkach może stać między Wami jeszcze. Lub takie poczucie, a nie powinniśmy, nie wiem, czy możemy coś więcej, ale jednak czujemy do siebie. Takie trochę między pragnieniem a rozsądkiem, tak jakby to było trochę zakazane. Ktoś tutaj może udawać, że ma cały czas wszystko pod kontrolą, ale to jest nieprawda. To są też emocjonalne maski. Ktoś tutaj żyje i udaje, że jest inaczej niż prawda serca tej osoby, czyli to, co czuje. I słuchajcie, podsumowując tutaj, te uczucia są prawdziwe. Tylko że relacja jest karmiczna i transformująca i będą tutaj rozmowy, będzie się między Wami działo, będą tutaj spotkania, natomiast dojdzie tutaj też do pewnych decyzji, ale tak jak mówię, ktoś tutaj ma strach przed oceną, co blokuje właśnie pełne wejście w tą relację. I jest tutaj jakiś element zakazany, więc nie wiem, czy to jest relacja trójkowa, czy relacja z jakiegoś takiego środowiska, że nie wypada Wam być razem, nie wiem, typu pracownik, szef na przykład, o co tutaj chodzi, ale jest coś, co nie do końca pomaga Wam wejść w to na 100%. Ktoś też może jeszcze udawać, że nie czuje aż tak bardzo, jak jest to realistycznie, takie zakrywanie tego, co czuje. Że serce jedno, a będzie pokazywać, że no nie jest do końca tak zaangażowany, jak pokazuje, ale to jest nieprawda. W środku jednak ta osoba jest bardzo mocno związana z tobą emocjonalnie i to jest tylko udawanie i zakładanie masek, że to jest nic poważnego, ale to jest nieprawda. Ta osoba naprawdę czuje tutaj, tylko ona walczy z tym, bo albo ta sytuacja jest ciężka, albo też ego tej osobie podpowiada, że nie może się pokazać. Ja myślę, że to ma bardzo duży wpływ z przeszłością tej osoby, że już kiedyś pokazała swoje prawdziwe uczucia, weszła w coś na 100%, została zraniona i myślę, że to jest też bardzo duży strach przed tym, żeby nie otwierać swojego serca na 100%, bo po prostu zostanie skrzywdzony czy zraniony. Okej. Zobaczmy w takim razie, jaka jest rada. Jaka jest rada w tej sytuacji? Znowu mamy diabła, ale mamy czwórkę buław, wieża, księżyc, ok, królowa monet, dziesiątka kielichów. No to wszystko jasne.
W Radzie macie bardzo ważne informacje, którym radziłabym się przyglądnąć, dlatego że nie wolno tutaj karmić tego uzależnienia emocjonalnego między Wami. Też nie pozwólcie, żeby chemia rządziła jakimiś Waszymi decyzjami. Nie wchodźcie głębiej w tą relację właśnie z poziomu braku. Nazwijcie tutaj, co między Wami jest toksyczne. I nie usprawiedliwiajcie czyichś właśnie lęków kosztem siebie. Chodzi tutaj o to, żeby też zadbać o swoje poczucie bezpieczeństwa, żeby nie rezygnować z własnego życia. I tak naprawdę wasza stabilność jest waszą kotwicą. Ta relacja ma się dopasować do twojego świata, a nie odwrotnie. I bądźcie tutaj gotowi na przełom. Nie trzymajcie się tutaj jakichś iluzji. Jak coś ma runąć, to runie. I w niektórych sytuacjach prawda może zaboleć, ale też uwolni. Nie próbujcie ratować tego, co nie ma fundamentu. Ufajcie bardziej swojej intuicji niż słowom. Obserwujcie zachowanie tej drugiej strony, nie tylko obietnice. Nie ignorujcie tutaj czerwonych flag. Też nie działajcie z pozycji niepewności. Wybierajcie siebie. Stawiajcie granice spokojnie, ale twardo. Nie dawajcie też więcej niż dostajecie. To jest bardzo ważne. Bądźcie stabilni. Wasza wartość też nie polega właśnie na negocjacji, tak? Pamiętajcie, czego tak naprawdę chcecie. Nie zadowalajcie się półśrodkami. I taka pełnia emocjonalna jest możliwa, tylko trzeba tutaj podjąć właśnie pewne kroki. Też nie pomniejszajcie swoim, słuchajcie, marzeniom. Zadawajcie pytania, sprawdzajcie fakty. Nie bójcie się też rozmów niewygodnych i bądźcie czujni. Nie przyjmujcie też wszystkiego na wiarę, tak żeby były czyny, ale uważajcie też na plotki, na wcinanie się osób trzecich. To mogą być osoby młodsze, osoby ciekawskie, co tutaj się dzieje między wami. One mogą też wprowadzać pewnego rodzaju chaos albo głupio po prostu doradzać, nie znając tego, w jakiej sytuacji jesteście obydwoje, i mówcie prawdę wprost. Stawiajcie tutaj sprawy jasno, tnijcie od razu iluzję jednym ruchem, dlatego że jak będzie wszystko budowane na iluzji, to i tak się to rozsypie, więc to nie ma sensu. To lepiej naprawdę od początku odciąć wszelką toksyczność, która jest między wami i dać zawalić się temu, co nie ma sensu. Trzeba tutaj odzyskać kontrolę też nad tą relacją i skupić się na tym, co daje bezpieczeństwo, bo tutaj jest potencjał do stabilizacji, do świętowania tej relacji razem, do zbudowania jakby wspólnoty, domu, żeby była harmonia między wami, tak? Tylko że chodzi o to, że jest tutaj trochę pracy między wami. Przede wszystkim trzeba się pozbyć pewnych lęków, pewnych złudzeń. Trzeba tutaj Nie uciekać jakby od rzeczywistości, tylko przyjąć ją taką, jaka ona jest. Bo każdy z Was ma swoje lęki, każdy z Was ma jakieś strachy związane z przeszłością. I chodzi tutaj o to, że jeżeli macie być razem, to chodzi o to, żeby to przegadać. Też bardzo mocno już któryś raz przebija się królowa monet, więc może być tak, że też jeszcze jakaś inna kobieta jest w tle, może matka, może szefowa, może ktoś inny, kto ma też wpływ na tą osobę, albo może też doradzać. Trzeba tutaj klarowności i prawdy, to na pewno. I przyjdzie tutaj na pewno podjęcie decyzji i przełom, tylko to zależy od Was, co zrobicie z tym dalej. Czy będziecie tkwić w tych właśnie toksycznych schematach z przeszłości, które tak naprawdę rozwalą ten związek, czy przepracujecie to, niech się zawalą stare schematy i to, co nie działało między Wami i ruszycie właśnie w stronę stabilizacji i pełnego spełnienia. Tylko trzeba tutaj jasnej i szczerej komunikacji między Wami. Przede wszystkim komunikacji, bo cisza między Wami nie doprowadzi do niczego dobrego. Tutaj pewne rzeczy trzeba przepracować, obgadać i postawić jakby sprawę jasno, co dalej. Dlatego, że im dłużej będziecie tkwić w takiej niepewności, co to będzie, czy coś z tego wyjdzie, to raz, że będzie to wisiało w powietrzu i nie pójdzie to w żadną stronę, a dwa, będziecie po prostu tracić czas i nie dawać sobie szansy, jeżeli ma się to rozwalić, żeby zbudować coś innego, bo będziecie cały czas czekać, co ta osoba zrobi. Więc chodzi tutaj o to, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości i pewne rzeczy tutaj są do zakończenia. Dla niektórych to będzie zakończenie relacji, bo niestety nie będzie się dało jakby ogarnąć tej toksyczności, tych uzależnień, bo tu też może w grę wchodzić alkohol, bądź jakaś taka przemoc tej osoby, z którą sobie na przykład może nie dawać rady, że raz jest pasja, namiętność, przyciąganie, a na następny raz, kiedy się pokłócicie, jest przemoc na przykład psychiczna, słowna, jakieś chamstwo, bądź też alkohol, więc warto by tutaj było zwrócić uwagę na to, czy wy chcecie żyć też w takiej relacji. Natomiast jeżeli ta osoba kocha, jeżeli ta osoba chce z wami zbudować coś stabilnego, to też musi pewne rzeczy zmienić. Relacja zawsze wymaga jakby pracy z obydwu stron. I co innego jest stawiać granice, a co innego się poświęcać dla kogoś. To trzeba to też rozgraniczyć, bo jakby zaangażowanie w relacje to nie jest nic złego. Pójście na kompromis i tak dalej. Tylko żeby to było wszystko właśnie w takich zdrowych granicach, a nie, że pójście na kompromis, że ja oddaję całą siebie, całe swoje życie, a ta osoba robi sobie co chce. No bo tutaj jednak nie ma tej równowagi, a chodzi o to, żeby to było. Bo wy też nie możecie poświęcić całego swojego życia w imię tej relacji, bo się może okazać, że tamta osoba na przykład nic nie da z siebie i co wtedy? Zostaniecie z niczym? Też nie o to chodzi. Więc zwróćcie na to uwagę, jaki to ma potencjał. Każdy z Was doskonale wie, więc zwracajcie uwagę na wszystkie czerwone flagi, na to, co się tutaj dzieje, jak ta osoba reaguje, co ta osoba mówi, a jakie są też czyny, bo opowiadać też można bardzo dużo. Natomiast chodzi o to też, żeby tutaj działać, żeby właśnie być czujnym, żeby też uczyć się siebie nawzajem, ale jak trzeba, to postawić granice.
Bo jedna ze stron też może być nadmiernie podejrzliwa, zazdrosna, wprowadzać też jakiś chaos informacyjny, że raz powie tak, potem się zachowa inaczej i chodzi o to, żeby od razu ciąć to w zarodku, bez kłamstw, bez iluzji, bez budowania jakichś chorych narracji. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że dostaliście dość wskazówek. I jeszcze dla niektórych z Was jest informacja, bo mamy tutaj znaki zodiaku, że możecie mieć do czynienia albo Wasz znak dla potwierdzenia koziorożec, baran, mamy dwa razy ryby, więc może to też dla kogoś miało być. Dobrze, dziękuję Wam za to, że jesteście, że komentujecie. Jeżeli potrzebujecie jakieś czytanie prywatne, to zapraszam na stronę www.tarotiastrologia.pl bądź prywatnie do mnie napisać maila, zawsze możemy ustalić czytanie, bo to też nie musi być czytanie w jednej tematyce, można zadać 5 pytań, każdy z innej parafii dosłownie, więc naprawdę czytania są bardzo elastyczne pod Wasze tak naprawdę wymagania, więc zrobimy tak, żeby było dobrze. Także dziękuję Wam jeszcze raz i zapraszam do kolejnych filmów.